Niegrzeczny Grześ. No co tu powiedzieć, nudzę się i tyle. Tutaj nie ma nic ciekawego do robienia. Ciekawe, co by tu porobić. Muszę pomyśleć. Mam pomysł. Zamierzam uderzyć moją siostrę Wiolę. To będzie świetne. A więc lecimy z tym. Idziemy do pokoju Wioli.
Jaki piękny słoneczny dzień. Pomyślę, co by tu porobić w ten piękny dzień. Proszę.
Hej Wiola, co tam u ciebie?
O, hej Grzesiu, u mnie wszystko gra, a u ciebie?
U mnie też. Przyszedłem do ciebie, bo mam dla ciebie niespodziankę.
Masz dla mnie niespodziankę. Uwielbiam niespodzianki. A jaka to jest niespodzianka? Ała, to bolało. Dlaczego mnie uderzyłeś, Grzesiu?
Bo ja mam już dość, jak ciągle poskarżasz się mamie lub tacie za te złe rzeczy, które zrobiłem. Więc dlatego uderzyłem cię w twarz.
Jesteś naprawdę niegrzecznym bratem. Idę to powiedzieć tacie.
O nie, nawet się nie waż.
I tak mu powiem. Tato, musisz mi pomóc.
Co się dzieje, skarbie? Dlaczego płaczesz?
Grześ mnie uderzył w policzek. Proszę, zrób coś z nim.
Nie martw się, Wiola. Zajmę się Grzesiem, a ty idź do kuchni i przyłóż swój policzek lodem.
Dzięki, tato.
Grzesiu, zejdź na dół na chwilę. Musimy pogadać.
Tak tato, o czym chcesz ze mną pogadać?
Wiola przed chwilą mi mówiła z płaczem, że to ty ją uderzyłeś w policzek. Czy to jest prawda? Powiedz mi w tej chwili.
Tak, to wszystko prawda. To ja uderzyłem ją w policzek. Dlaczego? Bo ona ciągle poskarża się mamie oraz ciebie tato za złe rzeczy, które zrobiłem. Dlatego uderzyłem ją w policzek, bo ona na to zasłużyła.
Grzesiu, przecież doskonale wiesz, że nie możesz nikomu uderzyć w policzek, a szczególnie przy twojej siostrze, kuzynów, dziadków i tak dalej. Za to, co zrobiłeś swojej siostrze, dostajesz tydzień kary. A teraz marsz do kuchni i przeproś swoją siostrę, a potem idź do swojego pokoju.
Dobrze tato, już idę przeprosić Wiolę, ale ta kara mnie nie interesuje.